To tylko ja. Tu jestem tylko ja. Nikogo ze mną nie ma tutaj. <laughs> To, to jest all me, okej? To jest wszystko moja odpowiedzialność. Myślę, że możemy zaczynać powoli, bez ogródek, już dalej przejść do sedna. Chciałabym może zacząć od kluczowego tematu już bez, bez dalszego rozciągania tematu. Dobra, miejmy to za sobą. Jakiś czas temu wrzuciłam na YouTube'a zapis ze streama. Zapis z fragmentu ostatniego streama. I był to, według tytułu na YouTubie, zapis z fragmentu streama, na którym opowiadam o Donaldzie Trumpie i o sytuacji w U S A, mniej więcej. Zasiadłam do montowania tego odcinka, w sensie tego zapisu na YouTube'a. I montując, jak zwykle, pomyślałam sobie, dobra, tutaj jest przydługi fragment, kiedy ludzie zaczynają dawać mnóstwo donate'ów, bo, no bo jest taki fragment streama, kiedy włączyłam donate'y, więc wszyscy chcieli za-, zacząć je dawać, więc, więc zrobiło się ich strasznie dużo, wszyscy prosili o blesy. Pomyślałam sobie, okej, to nie ma za wiele wspólnego z tematem. Usunę ten fragment ze streama, ale potem sobie pomyślałam, kurczę, ale później to się robi z tego śmieszny żart, ponieważ ja próbuję wejść na stronę Tipo i próbuję ustawić najpierw wyższy próg donate'ów, żeby było ich trochę mniej, żeby, żeby mniej było czytanych ich w trakcie, żebym mogła prowadzić streama normalnie, a nie tylko słuchać donate'ów cały czas. Potem jak się okazało, że dobra, nie, strona Tipo nie działa, strona Tipo się crashuje non-stop, nie jestem w stanie tego edytować, próbowałam w O B S-ie po prostu wyłączyć jakiekolwiek donate'y. W międzyczasie, kiedy przeszukiwałam kolejne warstwy na moich scenach w O B S-ie, w poszukiwaniu tego jednego źródła, którego nadal nie usunęłam, bo donate'y nadal są czytane, nadal jestem nimi zalewana. W międzyczasie wy wysyłacie kolejne i kolejne donate'y i psują mi się kolejne rzeczy. I z tego robi się taki zabawny gag, ponieważ ja dostaję załamania nerwowego, em, puszczę muzyczkę z, Ewangel- z Ewangeliona, Komsur Todd. I pomyślałam sobie, śmieszny żarcik mam z moimi widzami ze streama. Głupio będzie wykluczyć z niego widzów, którzy oglądają tylko na YouTubie. Zostawię to. Jak ktoś będzie chciał, to sobie przewinie. A jak ktoś nie będzie chciał, to będzie miał śmiesznego gaga w trakcie. To był mój błąd, do którego się przyznaję od razu.
Nie uciekam przed odpowiedzialnością. Była to decyzja podjęta bezpośrednio, osobiście przeze mnie. Jestem w terapii. Nie wiem, czy to ma coś wspólnego w ogóle z tą sprawą, ale pewnie to wiecie, jestem w terapii. No i zaczęłam czytać komentarze pod zapisem z tego ostatniego filmu. Może przejdźmy przez nie razem. Przecież to jest nieoglądalne. Połowa filmu to odpowiadanie na donaty. Nie można było ich wyciąć? Można było. Mogłam wyciąć. Oglądać się nie da, masakra. To już było nie wstawiać tego na YouTube. trzydzieści procent treści, siedemdziesiąt procent donate'ów. Przepraszam. Mogłam nie wstawiać. Fajnie, że dostajesz donaty, ale wycinaj z zapisów takie serie. Wyłącz donaty, jak mówisz o czymś konkretnym. Próbowałam wyłączyć. That was the whole point. Dlatego to tyle trwało. Ja próbowałam wyłączyć donaty. Może na przyszłość, jak opowiadasz o czymś ważnym, to wyłącz donaty. Po przeczytaniu znowu musisz się skupić i tracimy kolejne minuty. Tracimy kolejne minuty, guys. One mijają bezpowrotnie. Kasiu, please, podnieś czytane donaty do dwudziestu złotych, bo więcej jest blessów niż faktycznej treści. Próbowałam. Znów. Próbowałam. Próbowałam przez jakieś piętnaście minut zmienić próg czytania donate'ów. Strona Tipo nie działa. Crashowała się za każdym razem, kiedy wciskałam przycisk edytuj. Kasia, straciliśmy cenne sekundy, rozumiesz to? Pyta Denatka. Rozumiem to. Cześć, Wilcza. Wilcza, ty też musisz się o tym dowiedzieć. Nie bagatelizuj tej sprawy. Mogłabyś wyciąć te donaty. Czekajcie, tu muszę powiększyć. Ktoś odpowiada, ktoś życzliwy, kto za- zakłada moją dobrą wolę, pisze, to zabawna wstawka, zawsze można skipnąć. Nie jest zabawna. Zresztą dla Kasi to pewnie żadna robota, by zrobić dwa oznaczenia, że zaczynają się donaty i kończą się donaty. To takie minimum, jakie mogłaby zrobić, ale najwidoczniej ani się nie chce montować, ani szanować czasu ludzi. To, to jest minimum, jakie mogłabym dla was zrobić. <laughs> Nawet tego dla was nie robię. Tego fucking bare minimum. <laughs> Jako streamer, który szanuje swoich widzów. Uwielbiam oglądać zapisy, bo jestem stara i nie mam czasu na streamy, ale błagam, albo wycinajcie te donaty z zapisu, albo ustawcie czytanie od pięćdziesięciu dych, bo idzie zwariować. Próbowałam! Próbowałam y, ustawić czytanie od pięćdziesięciu dych. Błagam, albo wycinajcie to... Nie wycinajcie. Wycinaj.
To tylko ja. Tu jestem tylko ja. Nikogo ze mną nie ma tutaj. <laughs> To, to was all me, okej? To jest wszystko moja odpowiedzialność. Nikt więcej nie jest w to zamieszany. To była moja decyzja. Ja mam władzę ustawodawczą i wykonawczą w Babis Media Live. W konglomeracie Babis Media Live. Sugeruję, sugeruję wyciąć fragmenty, kiedy odbiegasz od tematu. Osobiście odpadłem po szóstym donejcie, a zamiarowałem obejrzeć do końca. Obawiam się, że jeżeli będę wy- wycinać fragment, wszystkie fragmenty, w których odbiegam od tematu, to to będą bardzo krótkie zapisy streamów. Błagam, wycinaj te donaty. Nie no, super filmik, Kasiu, ale może następnym razem puść taki, który będzie się dało obejrzeć bez skipowania połowy filmiku. Proszę. Następnym razem puść taki? <laughs> Ja mam ci puścić? Mo Artku, ty sam sobie puszczasz filmy na YouTubie. <laughs> Ja akurat nad tym nie mam kontroli. Puść sobie taki, który się będzie dało obejrzeć bez skipowania. Słuchaj, nawet na moim własnym kanale z zapisami jest ich dużo, mam nadzieję. Jest chyba kilka takich, na których, które można obejrzeć bez skipowania. Puść je sobie! Ja ci nie puszczę! Ja ci do ciebie nie przyjdę i ci nie puszczę! <laughs> Lubię cię oglądać, Kasia, ale według mnie trochę niepoważne, że rozmawiamy o tak ważnym temacie, a jedna druga filmu to donaty i walka z donatami. Mogła się wyłączyć od razu na czas omawiania go, albo chociaż powycinać te fragmenty z filmu. Wiem, walka z donatami. Wiem, że to niepoważne. That was... <laughs> Tak, moja walka z donatami była właśnie dlatego, że nie potrafiłam ich wyłączyć na czas poważnej rozmowy. Będę wycinać. Obiecuję, zazwyczaj wycinam. Nie wiem, czy zauważyliście, ale dlatego nie ma takiego zesrańska na co dzień, ponieważ zwykle wycinam. Ja pierd... wyłączam, nie da się oglądać. Bez sensu. Tytuł filmu wprowadza w błąd. <laughs> Wprowadzam w błąd! Zadzwońcie do ochrony praw konsumenta! Nie stać cię na montażystę, który wytnie te wkurzające donaty. Nie stać! Nie stać! <laughs> Dosłownie nie! Ile wy myślicie, że ja tu zarabiam? Ja muszę trzydzieści tysięcy na, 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 na miatę uzbierać. Myślisz co, że to różowa miata sama się kupi?
Literalnie k***a, mnie nie stać, żeby zatrudniać ludzi do tego kanału. <laughs> Ech, nic tu ciekawego nie ma. Przyszłam obejrzeć to, co w treści filmu, a dostałam mental breakdown <laughs> Kasi Babis. PRZEPRASZAM, Babis Kasi. Słuchajcie, mój mental breakdown macie <laughs> zupełnie gratis do każdego zapisu. Przyszłam obejrzeć to, co w treści filmu, ale treścią filmu to... Treścią filmu jest to, co jest w filmie. Filmy... Ten film ma w treści również donate. Oglądasz treść filmu. Przejęzy- przejęzyczyłaś się, Polish Nefertari. Chciałaś napisać, że przyszłaś obejrzeć to, co w tytule filmu, albo to, co w treści tytułu. A dostałaś mental breakdown Babis Kasi. Pff. I strasznie mi przykro, ale mental breakdown Babis Kasi jest w co drugim streamie zupełnie za darmo, dodawany do, do broadcastu. Jak będzie broadcast po polsku? Do transmisji. O, daję wam zupełnie za darmo do transmisji mental breakdown. I to teraz też wytnę, że zapomniałam, jak jest transmisja po polsku, bo teraz się wstydzę. <laughs> Powiedzcie. <laughs> Okej, to był po prostu, żeby nie było. Rozumiem. Rozumiem, że pewnie trudno, jak ktoś nie jest, wiecie, wkręcony w jakieś y, czatowe żarty, inside, inside żarty z, z Twitcha, no to to pewnie to pewnie rozpraszało. Źle się tego słuchało. Ja w to absolutnie wierzę. <laughs> Chcę tylko dać znać wszystkim, że jak coś, to nie było tak, że mi się nie chciało, albo że mi się nie chce, albo że mnie nie stać na kogoś, kto za mnie to zrobi. To była moja, przyznaję, błędna decyzja artystyczna. I tylko tyle. Nie musicie się tak denerwować, że ja jestem leniwa dla was, że jestem skąpa. To był po prostu błąd. Edytorski fuck up. Próbowałam czegoś nowego. Nie wyszło za dobrze. Nie szkodzi. Już tak nie zrobię.
Ale, ale w zamian za moje przeprosiny wyjaśnijcie mi jedno. Czemu was to aż tak denerwuje? <laughs> Jak bardzo potrafi zepsuć komuś dzień fakt, że fragment zapisu streama, który sobie puścił, jest tym trochę mniej interesujący, niż ktoś się spodziewał. Jakby ja pier... wyłączam, nie da się oglądać, bez sensu, czuję się wprowadzony w błąd. <laughs> Myślicie, że to ich denerwuje? Że, że Polak dzisiaj może uczciwie za- zarobi? <laughs> Myślicie, że to jest to? <laughs> Jak bardzo można być zdenerwowanym? Uczciwie pisze Lesbo Sigma. A! Na następną kolację nie jesteś proszona. Kasia Babis oszukuje Polaków. Kasiu, kocham twój nos. What the fuck? Ciociu, nie wygłupiaj się i nie wycinaj donate'ów, ale ja bardzo często je wycinam ogółem. Najśmieszniejsze jest to, że ja bardzo często wycinam donate'y, kiedy akurat, wiecie, wpadają w jakimś momencie, gdzie, um, gdzie mam flow i lepiej, żeby... No, ja podejmuję dużo edytorskich decyzji w trakcie montowania. Widzicie, tak to jest. Jak montażysta robi dobrą robotę, to jest niezauważalny. Jeden fuck up i ja p***le filmu nie da się oglądać. Ech. Oberwałam gorzej niż psycholożka za wmontowanie tej muzyczki do swojego ostatniego filmu o Gonciarzu, za który potem przepraszała.